Plot twist w świecie streamingu. Amouranth wraca na Twitch po dwóch latach na Kicku, gdzie zarobiła około sto pięćdziesiąt milionów złotych. Więc wydaje się, że Twitch w końcu podejmuje walkę z Kickiem. I nie tylko w Stanach. Podobno zaprosili topowych polskich streamerów na rozmowy do Warszawy. Mokry Suchar przypadkowo wygadał się, że Twitch chce gadać. Pamiętacie jego kontrowersyjny ban za nadmierną promocję sportu po tym, jak biegał na bieżni? Teraz jest zapraszany na wysokopoziomowe rozmowy wraz z innymi twórcami, którzy multistreamują na Kicku. Złote Antosie dwa tysiące dwadzieścia cztery na jego kanale osiągnęły rekordowe zasięgi, udowadniając, że polski rynek to łakomy kąsek dla platform streamingowych. Ciekawe, co Twitch może zaproponować na tym jakże sekretnym spotkaniu. A co najważniejsze, co na to inni streamerzy, którzy takiego zaproszenia nie otrzymali, bo byli lojalni. Może być ciekawie. Popcorn i czekam na rozwój sytuacji.